W połowie kwietnia na froncie wschodnim Niemcy mieli około 1 miliona żołnierzy, w dużej części o małym doświadczeniu bojowym. 1200 czołgów i dział pancernych. 16 kwietnia o godzinie 4 nad ranem ponad 20 tysięcy dział rozpoczęło morderczy ogień. Przez 35 minut na niemieckie pozycje spadała lawina pocisków, niszcząca ogromne połacie ziemi. Berlin nie był przygotowany do obrony, prawdopodobnie dlatego, że Hitler nie przypuszczał, iż trzeba będzie bronić się na przedpolach stolicy. Oto fragment niemieckiego filmu nawołującego do wstępowania do oddziałów pospolitego ruszenia. 29 kwietnia rozpoczęły się walki o Reichstag, zamieniony w jeden z głównych punktów oporu w centrum Berlina.